Cześć! Chciałem rozpocząć ten film słowami: witam Was ze słonecznej Hiszpanii, ale niestety Hiszpania pokazała nam dzisiaj swoje deszczowe oblicze, dlatego witam się z Wami z deszczowej Hiszpanii. I od razu na wstępie takie pytanie, co można zrobić z Forda Fiesty? Kiedyś wszyscy chcieli jeździć samochodami sportowymi i tak na bazie Forda Fiesty w 1997 roku Ford zaprezentował malutką Pumę. Wtedy zachwycała designem i wpisywała się w oczekiwania klientów. Mijał czas, a Puma stawała się powoli ofiarą mało gustownego tuningu albo po prostu gniła w ciemnych zaułkach ulic. Historia lubi się powtarzać i Ford pokazuje, że Fiesta ponownie jest dobrą bazą do stworzenia samochodu, który wpisuje się w oczekiwania klientów. W związku z tym nowa Puma jest crossoverem. A jaka jest? Zapraszam Was na krótką prezentację.
Tak, nowa Puma to już crossover, ale czy Ford sięgałby po tę nazwę, jeśli nie chciałby tchnąć w ten samochód choć odrobiny sportu, albo żeby był wyrazisty? No właśnie, EcoSport najwyraźniej wyróżniał się zbyt mało, bo Puma z pewnością rzuca się w oczy i w sumie nawet przypomina trochę pierwszą Pumę. Przednie reflektory mają bardzo podobny kształt, chociaż paski LED wewnątrz lamp nawiązują do nowego Forda GT. Mocno zaakcentowane nadkola i wąskie okna zdecydowanie dodają tu dynamiki i efekt ten nie słabnie też z tyłu. To faktycznie nieduży samochód, ma prawie 4,2 metra długości, 1,80 m szerokości i 1,54 m wysokości. Jednocześnie rozstaw osi jest dość długi i wynosi niecałe 2,6 metra. Prześwit powinien sprawdzić się w mieście, wynosi 16,5 cm. Mam wrażenie, że w Pumie bardzo dużo uwagi poświęcono bagażnikowi i już Wam pokazuję dlaczego. Klapa bagażnika jest otwierana elektrycznie, pod nią ukazuje się nam rekord wśród crossoverów 456 litrów. Po złożeniu kanapy przestrzeń wzrasta do 1161 litrów. Jeśli bardziej zależy nam na płaskiej podłodze, możemy ją podnieść. Ale SUV-y powstały podobno dla ludzi uprawiających sport, prawda? To patrzcie na to, pod podłogą jest aż 80-litrowy schowek z korkiem. W ten sposób możemy tu schować jakieś kalosze czy ubłocone buty, spłukać wodą i tędy ją wylać. Wnętrze Forda Pumy ma dwa cele: relaksować, ale jednocześnie dawać poczucie kontroli. A może i zapewniać kontrolę? Jak dla mnie to po prostu przypomina Fiestę, tylko siedzi się tu trochę wyżej, konkretnie o 6 cm wyżej. Jest jednak nowość, wirtualne zegary, które trochę przypominają te z Mustanga. Fotele Pumy mogą być też wyposażone w funkcję masażu, czego w Fieście nie dostaniemy.
Za napęd Pumy służy trzycylindrowy silnik 1.0 ecoboost o mocy 95, 125 lub 150 koni mechanicznych. Jest też czterocylindrowy diesel 1.5 EcoBlue o mocy 120 koni. Dwie najmocniejsze jednostki benzynowe to miękkie hybrydy z 48-woltową instalacją elektryczną i układem rozrusznika alternatora. Ceny Forda Pumy zaczynają się od 69 900 zł, ale bogato wyposażone wersje Titanium i ST są o 15-20 tysięcy złotych droższe. To jednak nadal dobra cena jak za samochód, który ma chyba wszystko, czego oczekujemy od crossovera. Już wcześniej wiedziałem, że dobrze wygląda, ale tutaj bardzo zaskoczył mnie pojemnością i ilością praktycznych i pomysłowych rozwiązań.
Ten film rozpoczynałem pytaniem i zakończę go również zadając Wam pytanie, czy to może być idealny crossover? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, natomiast ja ze swoją odpowiedzią poczekam na pełny test tego samochodu w Krakowie. Do zobaczenia.